Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak i witamy Was po raz kolejny w tym odcinku, ponieważ właśnie zorientowałem się po pięciu minutach nagrywania, że mówimy do siebie.
Przemek, Przemo, Przemek. Także Łukasz nie włączył kamery. Ja...
Nie włączyłem kamery od frontu, coś mi nie grało i patrz na górę, nie, zaraz ją włączę tą z góry.
Tak. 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 Więc mieliśmy dla siebie kilka zaskoczeń, ale nie bójcie się, jesteśmy świetnymi aktorami.
Mm.
Zagramy to tak, że się nie zorientujecie.
Czujecie. Eee, tak naprawdę to, tak naprawdę to będziemy zaskoczeni szczerze na nowo. Słuchajcie, pierwsze ogłoszenie. Mówimy dzisiaj o grze Tidal Blades, ale też jeszcze powiem o dwóch grach.
Tak.
Eee...
Tak?
<laughs> Ale Przemo, nadal nie wiesz, co to za gry. Tak daleko nie doszliśmy w odcinku.
Powiemy wam, kiedy jest ten moment, kiedy już jesteśmy na bieżąco.
Dosz... <laughs>
<laughs>
Nie, to już jest inna linia czasu.
No oczywiście, że tak.
To już jest inna linia czasu. Ty nie widziałeś Avengers Endgame?
Oczywiście, że tak.
Ja widziałem, ale wciąż nie wiem, jak to jest z tym podróżą w czasie. Ale po drugie, drugie ważne ogłoszenie jest alergii, yy, pyli. Więc to jest Łukasz lekko zalergizowany.
A, a, a to przez to, że jest zimno w maju trochę?
<laughs> Nie, nie powtarzajmy tych samych pogadanek. Przemo, to jest żart dla nikogo, tylko dla nas, bo myśmy to o tym rozmawiali chwilę temu. Więc już odłóżmy Tidal.
Bo ja powiedziałem, że może dlatego, że w maju zimno, a Łukasz powiedział, że chciałby, żeby było ciepło i rozmawialiśmy o pogodzie. Czy może dobrze, że się nie nagrało?
No i ty i tak to powtarzasz. Mówimy o Tidal Blades, obrońcy rafy i o czymś jeszcze. Najpierw przejdziemy do komentarzy. Yy, co tam u naszych widzów?
Wyjątkowo, Łukasz, <laughs> chciałbym, żebyśmy zaczęli od konkursu wtórnego, wiesz?
Aha. Wow, super. No, dawaj go.
No. Łukasz W. Na, dał komentarz, patrz, tak pamiętam, że nawet nie czytam.
No, Łukasz W. Ja pamiętam też, żeby Łukasz W, bo się kojarzyło mi ze mną oczywiście.
Tak, Lech Lech Kolejorz, że zwycięzca. Gratulujemy Lechowi i oczywiście Łukaszowi również, ponieważ konkurs wtórny brzmiał.
Kto jest mistrzem Polski? Kto wygrał Ekstraklasę w tym roku?
Tak.
Nasz rodzimy Poznań.
Tak.
Jesteśmy bardzo dumni, przeszczęśliwi.
Mhm.
Ehm, pozdrawiamy całą resztę Polski.
Tak.
Nie,
Jakieś konkretne miasta <laughs> chciałbyś, Łukasz, pozdrowić?
nie, nie jesteśmy za, nie jesteśmy, nie jesteśmy zawistni, nie.
Na K? Tak.
Wszystkim y, y, klubom życzymy dobrze, aczkolwiek jakbyśmy, jak wszystkim pójdzie dobrze, to sto procent klubów jest w Ekstraklasie.
Tak.
Idźmy dalej.
Nie da się. E, Łukasz.
A piłkarsko, to słyszałeś, co Lewy odpalił?
E, no. Właśnie nie. A co?
I tu cię zaskoczyłem, co?
No.
No, no to nie wiem. No, a powiedział, że najpierw powiedział, że Bayern, z którego odchodzi, to jest poważny klub, ale przetłumaczył to mm, rzecznik prasowy, że to nie jest poważny klub.
No. O, ale czyli się rzecznik pomylił.
Tak.
No.
I Lewy tego nie sprostował i już w świat poszło.
No.
I pod koniec tej konferencji sprostował Lewy i już wróciła z powrotem, chyba.
A on idzie do Barcelony w końcu, czy nie?
Tego to nie wiem, ale tak by chciał chyba. Ale to było ciekawe, bo ja oglądałem tą konferencję, yy, słuchałem jej nie na żywo może, ale byłem taki, o, co jest grane, co się wydarzyło, właśnie, co, gdzieś są jakieś ciężkie spotkania.
Głuchy telefon.
Więc
Dobrze, taka anegdotka piłkarska, jak już rozmawiamy o piłce nożnej.
tak, tak.
Przemo, co tam jeszcze w komentarzach?
E, komentarz też padł, no nie mogę już przeczytać kogo, bo już skasowałem. Um, o co chodzi, Łukasz, z mm, strategią Lokiego, gdy mówimy o tym czasami w odcinkach, to się przewija.
Ale był. Mhm.
Co, co ty masz na myśli?
Dobrze, już mówię. Strategię Lokiego, bo wspominałem o tym przy, mówiąc o grze Rising Sun w ogóle, co jest mylące.
I pewnie wiele razy, bo to nie pierwszy raz.
No i w ogóle u nas w firmie, jak testujemy jakąś grę, jest jakiś ym, główny sposób na punktowanie i jak da się wygrać pobocznym sposobem na punktowanie, to też my używamy tego zwrotu.
Mhm. Mhm.
Y, więc to jest już taki inside inside'u.
Mhm.
Ogólnie chodzi o to, że w Blood Rage'u w związku z Lokim, wszystko co było związane z Lokim punktowało za przegrywanie trochę.
Mhm.
Czyli za zabitych w bitwie, za tych, co trafili do Valhalli. I teraz, gdy mówię o tym też w Rising Sun, to jest skrót, bo tam też można chyba seppuku zrobić i jakieś inne umiejki tam łączą się z tym, czyli gramy przegrywaniem trochę.
Mhm. Mhm. Ale ciekawe, że, że nie ma jakiejś takiej oficjalnej nazwy na to.
M- może strategia Lokiego to jest oficjalna nazwa.
O, może.
A może od dzisiaj będzie.
E, no dobrze, proszę zapisać tam na w, w internetach, tak.
Board Game Geek.
Łukasz, e, Radek się pyta, o zagram w to. Od roku nic się nie dzieje na platformie, czy jakieś pomysły, czy coś tam się pojawi?
Nie ma takich planów, żeby się coś pojawiło. Od początku my mówiliśmy, że Zagram w to istnieje dla naszej kampanii Valhalli i naszych potencjalnych przyszłych.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i tych rzeczywiście kampanii na początku było sporo, ale dopóki się ktoś nie zgłosi, a my też tej strony tam technicznie dobrze nie przebudujemy, no to nic się takiego pewnie nie będzie działo, ale to my na pewno planujemy też kolejne gry po naszej stronie Go On Boardowej, coś co jest trzonem naszego działania, bo na tym się najbardziej skupiamy, podczas gdy teraz skupiamy się na tym, żeby dobrze wyprodukować Wiedźmina oczywiście.
Tak. Mhm. Tak. Oto właśnie przy okazji Wiedźmina, to coś tam, co tam u Wiedźmina?
No, pliki są wszystkie gotowe, jeśli chodzi o wersję angielską. Chyba ostatnie rzeczy, też ciężko mi powiedzieć cały update.
Mhm.
Update'ujemy w miarę na bieżąco w kampanii. E, ostatnio też robiliśmy dwa w jednym tygodniu, żeby coś tam doprecyzować.
Mhm.
Ale tak ogólnie, no to teraz już w, w, w dużej mierze, czy w największej mierze, piłka leży po stronie tego, jak będzie przebiegało to odlockdownowywanie Szanghaju, gdzie mieści się nasza fabryka.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
Więc już e, na tym etapie e, już coś tam idzie do przodu, na, jeśli chodzi o produkcję figurek.
Mhm.
E, i oczywiście ludzie z fabryki pracują, ale żeby tak poszło mm, e, z, z kopyta ten druk papieru e, kluczowy, no to e, muszą tam rozmrozić.
Mhm.
Więc nie wiem, no czym, liczymy, że czerwiec.
No, rozumiem. Mhm.
Że w czerwcu już będzie wszystko tak jakby otwarte do przodu.
Tak.
Chociaż gdy wy to oglądacie, to już jest czerwiec, a my to nagrywamy ostatni, ostatni dzień maja dzisiaj jest, jak już tak sobie wprost mówimy o tym.
W maju. Dzisiaj jest ostatni dzień maja. Także niedługo. E, dobrze. E, pytanie, zagadka, Łukasz, dla ciebie, taka krótka.
Mhm.
E, nasz widz, taki niewidzialny dosyć, bo się Invisible nazywa, e, e, mówi, że gdy pojawiają się nowe odcinki, to u niego jest czternasta trzydzieści.
Mhm.
Gdzie jest nasz widz?
Jest u niego czternasta trzydzieści, czyli u niego jest później.
No. No.
Nie wiem, właśnie gdzieś tam w Japonii?
Tak będzie w tą stronę, nie?
No chyba, jeśli się nie mylę, ale on nie, on nie powiedział, gdzie jest.
Australia może? Nie.
A.
Australia? Japonia?
czternasta trzydzieści?
Indie? No.
No czyli ten skrajnie w prawo.
No.
Jeśli się nie mylę, ale chyba się nie mylę.
No, no, to, bo to tak, no.
Bo w Stanach jest wcześniej.
Bo o której wychodzą odcinki?
szósta trzydzieści.
No to to jest mocno. Mocno.
Pozdrawiamy cię, Invisible. Bądź chociaż tyle visible, że powiedz, skąd do nas piszesz.
<laughs> Dokładnie. E, I Łukasz, e, rozmawialiśmy też o slangu planszówkowym.
Mhm.
To ostatni komentarz.
Okej.
Łukasz mnie zainspirował troszeczkę do tego, żeby właśnie w drugą stronę pomyśleć o tym.
Mhm.
E, czyli na przykład ja ci powiem e, zwrot planszówkowy, a ty, twoim zadaniem będzie spróbować powiedzieć, co by to w prawdziwym życiu miało oznaczać.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, czyli na przykład e, worker placement. Co to może w prawdziwym życiu oznaczać?
Mhm.
Tak, jak, jakbyś mógł tego powiedzieć, e, wiesz, że tak.
Aha. Że worker, okay. Worker placement w prawdziwym życiu oznaczałoby to, yy, jakie są moje główne aktywności tego dnia.
Mhm.
Czyli dzisiaj wysyłam dwóch workerów na pracę, jednego workera na odpoczynek yy, i jednego workera na czas z rodziną.
Mhm. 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 A push your luck na przykład?
Na przykład. Push your luck to jest kredyt ze zmienną stopą procentową na przykład.
Bo ja sobie na przykład myślałem... A, a ja na przykład myślałem, że idziesz z dzieckiem na spacer.
To jest push your luck.
I pchasz w wózku push your luck.
No, e, na przykład.
Na przykład. No słuchajcie, da się w drugą stronę pokombinować, więc wracamy język językiem.
Da się spróbować.
E, zwycięzca jest, gratulujemy. E, ktoś tam się pyta w ogóle, w jakim wydawnictwie pracujemy.
Go on board.
Go on board. Chłop, chłopcy w jakim wydawnictwie? Młode Wilki. Poprosimy Młode Wilki bardziej.
Wydawnictwo Go on Board, a ja, przechodząc do gier, chcę Ci pokazać pierwszą grę, w której, w której nie zagramy, ale y, odpakujemy ją sobie, bo dostaliśmy paczkę od naszego widza Michała y, y, Krześlaka z Tych.
Tak. Z których?
I teraz o, otwieram list.
Przepraszam. Mhm.
Drogi Łukaszu, drogi Przemku, ja napisałem śmieszkowy komentarz, wy go podłapaliście.
Mhm. Mm.
Tak i oto powstało to. To, czyli gra o kiszonych ogórkach. Wziąłem na podstawę mechanikę z innej mojej gry dla dzieci, dołożyłem trochę czosnku, kopru i tak jakoś wyszło.
Mhm.
Przyznam, że jako gra dla dzieci jest ogrywana z moją córką bardzo często. Tak, ta o ogórkach jeszcze nie. Ale mam nadzieję, że to, co do niej dodałem, spontanicznie będzie funkcjonować podczas gry. Zrobiłem to z czystej sympatii do was i czystej frajdy. Wiem, że jej nie wydacie i nie liczę nawet na recenzję. Na recenzję, ale jakbyście zagrali, to napiszcie mi chociaż maila. I uwaga, co jest ważne, dodatkowo yy, wysłał nam Skittlesy. Dziękujemy Ci bardzo, Michale.
O, jak już leci kurier.
Michale, wyśmienita paczka. Ja, drodzy, drodzy widzowie pozostali, oczywiście sprawdzimy ogórki kiszone.
Mhm.
Dziękujemy. Drodzy widzowie pozostali, poprzeczka została zawieszona przez Michała bardzo wysoko.
<laughs> Mhm. To jest prawda akurat.
Nie musicie jej przebić, ale możecie spróbować ją przebić.
Ale możecie, tak.
Dziękujemy Ci bardzo, Michale, z całego serca. E, pozdrawiamy Ciebie, a ja sprawdzę.
To wsyp od razu, daj. Wsypiemy.
To Ty wsyp, a ja w tym czasie...
A to jeszcze tylko ci powiem, że a propos gier w różnych dziwnych pudełkach, to ponoć jest jeszcze jakaś gra chińska zupka. To ludzie też pisali o tym.
A, możliwe bardzo. To ja jeszcze zanim otworzymy... O, coś tu się zgubiło.
O, Łukasz.
Zanim otworzymy Tidal Blades, to jeszcze opowiem o grze Mikro Makro. Yy, Mikro Makro, dlatego że nie będziemy jej tutaj gameplayować i szczegółowo omawiać, ponieważ jest to to samo co Mikro Makro.
O.
Mikro Makro, miejski poker. Yy, jest to gra, w której mamy yy, misję. Jest tych misji tutaj sporo, muszę przyznać. I mamy ogromną biało-czarną mapę, którą otwieramy i rozwiązujemy różne sprawy.
A.
Ta mapa jest bardzo duża, więc ja ją tak tylko za, tak wam zagaję. I co jest ważne, co jest nowego w tej grze? Mapa jest nowa w stosunku do poprzedniej wersji, misje w związku z tym są oczywiście nowe. I co jest bardzo ważne i bardzo fajne w tym wypadku, i tych misji jest sporo, bo jest szesnaście misji, dużo kart, one są ciekawe. I co jest ważne i inne w stosunku do pierwszej gry, to na każdej misji jest napisany, jaki jest poziom brutalności. I są takie misje, baz-, to jest coś, o czym wspominałem nawet, gdy, mówię, gdy omawiałem, omawialiśmy wtedy grę, to że w mikro, makro mm, można grać z dziećmi, ale czasami nie wiadomo, jaki będzie treść, a tutaj wiadomo, jaki jest uśmieszek, że treść będzie przyjemna.
Mm. Mhm. Mhm.
I tak jest. W sensie przyjemna, łatwa, że ktoś się zgubił albo ktoś tam coś złego zrobił, ale nikt nikogo jeszcze nie zabił.
Mhm, mhm. Mhm.
Bardzo fajna gra, ja z dziećmi gram bardzo chętnie, mikro, makro polecamy.
Ja, Łukasz, czuję, że zbliżam się powoli do tego momentu, żeby zacząć grać w coś z moją córką.
Mikro, makro.
No w sensie, no, od jakiego wieku myślisz, że mogę usiąść do czegokolwiek, co, wiesz, nie będzie zabawą komponentami, tylko faktycznie jakąś grą?
No, moja pierwsza gra. Ta seria, w której również ja coś tam sz-, sztachnąłem, prawda?
No. No i...
Polecam również Miał Hał Kwa. Od kiedy? No tam jest napisane dwa plus, więc ile ma Maja?
Czyli Maja ma rok i trzy miesiące.
No to jeszcze dziewięć miesięcy.
Hmm.
Ehm, Przemo.
Tak.
Tidal Blades, obrońcy Rafy.
Mhm.
O czym jest ta gra?
A właśnie, właśnie, bo widzowie też mówili, żebym wziął nieprzygotowanie, bo się rok kończy szkolny.
Czy to bierzesz kropkę dzisiaj?
Biorę kropkę i Łukasz, proszę opowiedzieć w takim razie, czym, o czym jest ta gra.
Przemek, w, w pewnej odległej krainie zakrzywiła się czasoprzestrzeń.
No. O.
Chyba.
Tylko tam.
No, no dobrze. I nie ma pytań jeszcze.
<laughs> No, okej.
I w tej krainie odległej są wyspy i atakowały nas potwory i myśmy te potwory, nie my, nasi przodkowie, te potwory przeko- przegonili i teraz jesteśmy bezpieczni, ale zaraz znowu nas zaatakują, więc jest turniej, kto jest najlepszym czempionem.
Czempionem czego? Po prostu rafy ko- koralowej, bo my bronimy tą rafę.
Rafy koralowej.
Czy jesteśmy taki, w takiej Australii?
My bronimy rafę. Jesteśmy w Australii, ale właśnie mocno, e, mocno fantasy.
Mhm.
No bo ja jestem na przykład, jak jestem Axel, to ja jestem półnagą.
No tak.
E, nie, że <laughs> jestem <laughs> półnagi, <laughs> tylko jestem pół człowiekiem, pół nagą. Chyba.
Jesteś pół nagą, ale ubraną.
Tak, i to jest... Y, y, jeszcze chcemy ten dowcip zacząć, czy już? E, więc to jest taki... Są tutaj tacy ryboludzie trochę, ktoś tam jest żółwiem, ktoś tam jest krokodylem, ktoś tam... Tu są jakieś ryby, w, te nasze, nasze wyzwania są takie, y, że się skuterami ścigamy gdzieś, prawda?
Mhm.
Albo jakieś tam y, wielkie robale nas atakują.
Są muszelki w grze i pomarańczka.
Dokładnie. Dokładnie, więc jest taki trochę klimat wyspiarsko, rzeczywiście może nowozelandzki, troszkę, e, ale ogólnie jest to gra typu, e, no właśnie, to jest gra typu worker placement, ale worker placement, w którym duże znaczenie mają kości, ale nie, to nie jest dice placement, e, i rozwój naszej postaci.
Tak. Mhm. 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 Mhm.
Z góry widać rozkład całej rozgrywki, który jest duży. Widać też dużo innych rzeczy, ale nie widać wszystkiego do końca. Każdy gracz ma planszetkę, dodatkowo dostaje misję jedną swoją sekretną, których nie rozdałem.
Mhm.
E, dostaje karty swoje startowe i jedną z nich od razu albo wybraną przez grę, albo e, losowo przyznaną dostaje. Ma też tarczę, która będzie mu pomagała zarządzać kośćmi, więc to jest fajne. Ja mam na przykład jako Axel tarczę, skuter wyścigowy, pozostałe karty odkładam, mam wyzwania w moim ręku, mam pionek, mam dwie kości, mam statystyki na czterech poziomach ducha, skupienia, wytrwałości, synergii i gramy.
Mhm.
I gra jest worker placementem, który trwa cztery rundy i wraz z biegiem gry będziemy, będzie nam troszeczkę żetonów akcji przybywało, ale tak ogólnie są pola akcji. Ja w moim ruchu kładę moją figurkę gdzieś, zaznaczam żetonem, że tam idę i wykonuję trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jaką akcję wybrałem, coś mi daje.
Mhm.
Dostaję muszelki, pomarańcze, dostaję dodatkowe kości, dostaję karty sztuczek, dostaję karty wyzwań, yy, mogę odświeżać kości, różne rzeczy. Następnie dostaję dodatkową funkcję, która wynika z tego obszaru, na który poszedłem. Czyli każdy z obszarów ma coś dodatkowego, co daje. Na przykład tu mogę coś kupić na rynku. Tutaj łódka idzie do przodu i dostaję bonus. Tutaj dobieram kartę sztuczki, prawda? Tutaj dobieram wyzwania.
Mhm.
I w trzecim kroku mogę, ale nie muszę, zrobić wyzwanie z ręki i tu się pojawia jakby cały clue gry. Czyli jestem teraz w szrankach Droska, taka, tak się nazywa tutaj, prawda, ta wyspa. No i teraz mogę y, stada Droska zaganiać.
Mhm.
Taką mam wyzwanie. Kładę je sobie. Moja statystyka skupienia mówi, że biorę jedną kość z mojej puli. Mogę dopłacić jedną pomarańczę, załóżmy, że ją mam, bo ją mam i mogę wtedy zagrać do, dodatkową kość i mógłbym tak wielokrotnie.
I biorę kość zagrożenia na bieżącego poziomu, ona będzie się stawała coraz bardziej nieprzyjemna i rzucam. I teraz myk polega na tym, że wyrzuciłem X-a, tarczę i pustą kostkę. Tarcza jest mi potrzebna, żeby misję wykonać. Żeby się obronić przed X-em, muszę zapłacić muszelkę na moją tarczę. Jeśli tego nie zrobię, stracę moją kość na zawsze, jedną z tych, co właśnie rzuciłem. Dodatkowo moja tarcza czasami pozwala mi kość obrócić. I teraz decyduję, czy już jedna tarcza mi wystarczy, bo mogę akurat zdecydować, że kończę, czy rzucam dalej, żeby jeszcze dodatkowo jedną zdobyć. Takie, takie mam akurat zadanie. Na kościach są cztery różne symbole, więc muszę brać pod uwagę prawdopodobieństwo. No i po zrobionym zadaniu, ponieważ ta misja wymagała ode mnie tarczy jednej, mogłem dodatkową drugą zagrać, nie musiałem.
Mhm.
Podnoszę sobie tarczę, czyli moją wytrwałość o jeden i zaznaczam, że tę misję zrobiłem.
Mhm.
I na tym polega zabawa, żeby robiąc akcję, karty z ręki wykonywać te, te zadania. One są oczywiście przeróżne, jeśli chodzi o wymagania i w związku z tym efekty, które dają. No a kości zużyte, których nie straciłem, są zużyte na mojej planszetce zużytych kości, co oznacza, że będę musiał jakoś je odświeżyć albo czekać na koniec rundy, żeby moją wytrwałością je odświeżyć i ulepszyć. I jeszcze jedna ważna kwestia, to jest jedno pole, czyli fałda, yy, gdzie są potwory. I walka z potworami jest podobna do robienia zadań, czyli też rzucamy kośćmi, coś tam kładziemy, ale kości tam zagrane trafi, tracimy na zawsze, ale tam są do zdobycia lepsze nagrody, większe punkty i tak dalej. No i ścigamy się tutaj na tym rankingu czempionów po dodatkowe bonusy. Chcemy robić wyzwania, chcemy atakować potwory, chcemy realizować swój własny cel. I na końcu rundy yy, dzięki naszej wytrwałości kości wracają ze zużytych do dostępnych i się rozwijają. I tutaj mamy z boku taką tabelę rozwoju kości, gdzie na początku one są bardzo ogólne, ale mogę je zmieniać w coraz bardziej konkretne, dające coraz lepsze wyniki i sobie tą moją pulą kości w tych zadaniach sobie zarządzać. To tak z lotu ptaka.
Mhm.
Eee, no i oczywiście runda się kończy, gdy ja zużyję dwie akcje. W drugiej rundzie już od drugiej mamy trzy akcje, w czwartej rundzie mamy cztery akcje, więc jest taka największa. Poziom wyzwań rośnie, potwory się pojawiają e, i przesuwają i musimy sobie e, jak najwięcej punktów e, wykonując te zadania wycisnąć.
Mhm.
Przemo, jakie masz e, uczucia, wrażenia, myśli na temat Tidal Blades?
Myślę, że Tidal Blades to jest dość rozbudowany worker placement i dość yy, zaawansowany.
Tak. Tak.
Nie, ciężko mi powiedzieć, czy najtrudniejszy, jak w jaki grałem. Myślę, że nie, ale dzieje się tutaj sporo.
Mhm.
Jest mnóstwo y, elementów w grze, jest mnóstwo luźnych plansz, jest mnóstwo różnych e, żetonów, stosów kart i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Więc na pewno jakby przygotujcie się na to, że trzeba gdzieś tam przebrnąć przez instrukcję, która jest dość obszerna, jeżeli chodzi o treść i, i, i po prostu no, zasady, które, które temu wszystkiemu towarzyszą.
Mhm. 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 Mhm.
Ostatecznie nie jest to y, Przytłaczająca rozgrywka, jakby gramy całkiem sprawnie.
No właśnie myślę, że tak, jak gramy w tą grę, to ona jest, w, ja bym powiedział, w tej takich widełkach worker placementów bliżej tych prostszych niż trudniejszych.
Mhm. Tak.
Ale rzeczywiście wgryzienie się w tą mnogość rzeczy tutaj może być na początku przytłaczające, nie?
Mhm. Tak. No i ym, myślę, że kilka rzeczy jest ciekawych. Na pewno y, jest to w dużej mierze gra w zarządzanie kośćmi.
Mhm. Mhm.
Na pewno, nie?
Tak.
Bo, bo te kości e, raz, że możemy rozbudowywać do jakichś takich bardziej zaawansowanych, możemy je tracić, zdobywać na nowo, możemy je wyczerpywać i mieć świeże, musimy za nie płacić wciąż i tam dbać o to, żeby w skupieniu, żeby po prostu móc je dobierać, więc te kości to jest tak naprawdę trzon, wydaje mi się, większy niż sam worker w sobie.
Mhm. Tak jest.
Bo, bo ilość workerów jest e, dla nas jasna od samego początku, ja tu nikogo nie wyprzedzę w ilości workerów, zrobię te funkcje, one są oczywiście ważne, ale wszystko sprowadza się do tego, że chcę jak najlepiej zarządzać kośćmi, czy podczas realizowania właśnie e, tutaj tych rzeczy na środku wyzwań, tak, czy podczas walki.
Mhm. Mhm.
Nie?
Tak. I myślę, że ten aspekt łączenia tych trzech rzeczy, że mój ruch to jest wybranie właściwego pola po to, żeby ostatecznie budować sobie moje szanse w ramach mojej kości, czy to ulepszając kość, czy to zdobywając nową, czy odświeżając jakąś kość, prawda, czy dobierając sztuczkę, która mi tam coś dodatkowego, fikuśnego doda, czy dobierając mm, te muszelki, które dadzą mi e, ochronę i też przerzut, przewrót kości.
Mhm.
E, a to wszystko po to, żeby robić te wyzwania, które mam w ręku, które jakby wymagają ode mnie tego, żeby pójść gdzieś i jakieś konkretne, nastawić się na jakieś symbole, co znaczy może jakaś czerwona kość bardziej w czymś mi pomoże i to oznacza, że może dobiorę sobie zadanie pod to bardziej, nie?
Mhm. Mhm.
I to jakby to jest fajny miks tych trzech rzeczy w rozkmince swojego ruchu, nie?
Tak. No punkty właśnie dają nam wyzwania, punkty dają wojownicy, ale też mamy jakieś na początku misje, które też dają dosyć sporo punktów, więc podoba mi się to, że tu nie ma jednej drogi do zwycięstwa i można kombinować sobie, sklejać to z różnych rzeczy.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
Um, nie jest to gra, myślę, gdzie, która e, no jest na tyle trudna, że trzeba tutaj naprawdę wąskie grono worker placementowców znaleźć i, i, i siedzieć całą noc.
Mhm. Tak. Myślę, że właśnie ona ma, myślę, że to jest jej plus, że ona ma przygodowość w sobie taką e, tematyczno em, odczuciową i ona wynika z tego, że rozwijamy postać i wynika z tego, że właśnie no, zarządzamy kośćmi, robimy te wyzwania, nie zawsze się uda i to może się nie podobać komuś.
E... Mhm.
Myślę, że ktoś może mieć pecha w tą grę mocnego, zaryzykować, bo to też jest kwestia przerzuty, wiążą się z ryzykiem pewnej straty.
Tak. Mhm.
Bardzo fajne jest to, że jak mam muszlę i trafiam na X-y, to się bronię i załadowana tarcza potem daje mi obrócenie kości.
Tak. Tak.
To jest bardzo fajne, i bo to sprawia, że ta losowość tak naprawdę ona czasami działa na delikatnie moją korzyść, jeżeli coś mi nie pójdzie.
Mhm. Mhm.
Ale trzeba się na to szykować, że tutaj jest kwestia rzutów, które mogą podejść od razu, może podejść w ogóle, ale ta przygodowość tego rozwoju postaci, zdobycia nowych cech, tego, że każdy w swoją stronę idzie i te swoje indywidualne cele jakoś tam i cechy zarządza, sprawia, że no to będzie przyjemne, żeby w to wejść, nawet jeżeli ktoś bardzo ciężkie czy większe worker placementy nie gra.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak, no ja też mam takie wrażenie, że tutaj podejmuję raczej przyjemne decyzje i oczywiście czuję spie-, spięcie i, i czasowe i tego, żeby zrobić jak najlepsze punkty.
Tak. Mhm.
E, z tymi muszelkami też myślę, że to jest o tyle fajna rzecz, że jest ich całkiem sporo. Wiele rzeczy na planszy daje te muszelki, więc, więc jest to zagrożenie w X-ach, jest gdzieś tam produkcja muszelek i, i nie jest to jakby przesadzone w drugą stronę.
Mhm. Mhm.
Tu nie czuję za bardzo negatywnych emocji, negatywnej interakcji z innymi graczami.
Mhm.
E, raczej robimy swoje, em, ale to nie jest problem, nie?
Mhm.
Dla mnie.
No tak, jest, jest poczucie trochę ścisku na potworach, na wzięciu odpowiedniego zadania, na zajęciu odpowiedniego pola, bo też są czasami w jakichś konkretnych miejscach bonusy za zrobienie zadania, więc możemy się ścigać. E, ale w ogóle mam taką myśl jeszcze jedną, że lubię w grach bardzo i to jest tutaj, jak gra mi coś daje cały czas.
Mhm.
I ta gra mi cały czas coś daje.
Tak, tu się cały czas zbiera rzeczy.
Idę, dostaję rzeczy.
Mhm.
Ja może dostanę rzeczy mniej efektywnie niż ty, ale cały czas idziemy wszyscy do przodu.
Mhm. Mhm.
Więc tak ostatecznie myślę, że y, może być wprowadzające w błąd to, o czym mówisz, że ona jest zaawansowana, bardzo rozbudowana, bo ja myślę, że tacy zupełnie hardkorowi eurogracze mogą mieć poczucie, że no to, ga- to gardło nie jest tutaj takie wąskie, że ta kołdra nie jest taka wąska, krótka, że, że ten co chwilę coś mam.
Mhm. Mhm.
Ja to lubię.
Mhm.
I to jest gra, którą pomimo tego, że właśnie rozłożenie tych wszystkich poszczególnych plansz nie jest łatwe i trochę czasu zajmuje, to jest gra, którą z przyjemnością wyciągnę, jeżeli miałbym grać w coś większego, ale nie przytłaczającego.
Mhm. Tak.
Nie?
No i też myślę, że ciężko do czegoś to porównać tak dosyć mocno, nie? W sensie, że jest to gra, która jest w swojej istocie wyjątkowa, więc jeżeli jesteście fanami worker placementu, to polecamy bardzo.
To prawda. Dosyć wyjątkowa. Mhm. Jeżeli jesteście fanami też gry, gier przygodowych w kategorii euro, bo to trzeba tak nazwać.
Tak.
Nie? Gra przygodowa w, w podgrupie eurogrowych, a nie takich fabularnych.
I za, tak. Mhm. Jeżeli lubicie rozwijać swoją postać na różnych statystykach, jeżeli macie kości, którymi też chcecie fajnie zarządzać, rozwijać, gdzie jest ryzyko, ale możemy tym ryzykiem zarządzać i próbować je okiełznać, no to to jest bardzo fajna rzecz.
Mm. Tak. Tak, ja jestem pozytywnie, zask- znaczy zaskoczony to jest złe słowo oczywiście, ale czekałam, na, wspominałem nawet o tym kiedyś, że czekam na tą grę konkretnie i nie ma czegoś takiego, że się bardzo zawiodłem, więc e, Tidal Blades polecamy.
Mhm. Mhm.
E, jest tutaj ten aspekt fabularno, fabularny nie jest taki nietypowy, to nie jest coś, co łatwo nam skumać i te opisy niektóre czy hasła są tutaj takie, nomenklatura taka w, z tego ich świata, nie?
Tak. Jest dużo nomenklatury takiej, fan-, fantazy dokładnie.
Tego ich świata, który wymyślili sobie, Spoko, na szczęście da się grać bez tego, po prostu czując klimat.
Tak. Tak. No właśnie, no ja wciąż tak, ja nie czuję aż tak bardzo w trakcie grania tego, że jesteśmy gdzieś właśnie w nadmorskim miejscu, tu nie ma przygody, tak, tu...
Nie, to są strażnicy, znaczy strażnicy galaktyki nad morzem, ale basically moglibyśmy być gdzieś indziej, też by było przyjemnie, też by było fajnie, nie?
No, mhm. Tak. Kości, symbole, jakby gra nie udaje, przy...
A gra jest ładna.
gra nie udaje przygodowej, nie? Jakby to nie, nie ma tu fluffu, który gdzieś tam na siłę jest wciskany nam w gardło, nie?
Tak, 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 tak. Na siłę. Mhm, mhm. A co jest ważne, jest ładna.
Mhm.
Jest ładna i tych artów jest tutaj dużo, naprawdę. To też jest ważne, jeżeli wyciągamy i kogoś chcemy yy, yy, tutaj skusić do tej partii.
Mhm.
Dobra. Tidal Blades polecamy, Mikro Makro dwa polecamy, a ogórki kiszone sprawdzimy.
No, najpierw sprawdzimy Skittlesy.
Najpierw sprawdzimy Skittlesy, ale tak aż pachną świeżością. To jest to, nie? Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Hej.
Cześć.